Osobiście nie miałem wcześniej do czynienia z tak zwanymi prawdziwie bezprzewodowymi słuchawkami, czyli trendem rozpoczętym przez Apple'owe AirPodsy. Ale przy okazji testu Oppo Reno 3 trafiły do mnie ich słuchawki Enco Free, które właśnie pozwoliły mi poznać tę kategorię sprzętu i przy okazji przygotować dla Was recenzję tych słuchaweczek. Dlatego jeżeli szukacie androidowych kopii Apple'owych AirPodsów, to Oppo Enco Free mogą Was zainteresować. Jeśli spojrzymy na to, jak Enco Free wyglądają, to na pierwszy rzut oka niczym się nie wyróżniają. Od białe douszne niedokanałowe słuchawki z odstającym patyczkiem skrywającym mikrofon. Jednak drugi rzut oka pokaże nam pewne wyróżniki, jak na przykład to, że pomimo tego, że słuchawki te nie są dokanałowe, to posiadają wymienne silikonowe końcówki, dzięki którym lepiej je dopasujemy do naszych uszu. Drugim wyróżnikiem jest ten srebrny pasek na wystającym źdźbełku. Jest to powierzchnia dotykowa, która pozwala na bardziej intuicyjne sterowanie. Enco Free pozwalają na standardowe pacnięcia. Podwójne pacnięcie na dowolnej słuchawce włączy lub spauzuje muzykę, a przy połączeniu przychodzącym pozwoli je odebrać. Dłuższe przytrzymanie wywoła asystenta głosowego. Zatem dlaczego ten srebrny pasek jest podłużny? Ponieważ Enco Free pozwalają również po sobie maziać. Przesunięcie po lewej słuchawce czy to w górę, czy w dół zwiększy, czy zmniejszy głośność, a po prawej słuchawce przerzuci utwory. Połączenie słuchawek z telefonem Oppo pozwoli zmodyfikować te gesty. Jeśli o gestach mówimy, to nie można zapomnieć, że wyciągnięcie której słuchawki słucha spauzuje muzykę, a ponowne włożenie ją włączy. A jak już skończymy korzystać z Enco Free, to możemy je włożyć do etui. Otwarcie pudełka sprawnym ruchem jedną ręką nie stanowi żadnego problemu, a same słuchaweczki wsuną się pewnie w swoje otwory z przyjemnym dla ucha klikiem dzięki dość silnym magnesom. Magnesom, które niestety sprawiają, że wyciągnięcie słuchawek czasami stanowi niepotrzebny problem. Wracając do wyglądu pudełka, to to za pomocą pojedynczej diody powiadomi nas o stanie naładowania albo obecnego stanu ładowania, bo wbudowaną baterię 410 mAh naładujemy po kablu USB-C. Skoro o baterii mowa, to każda ze słuchaweczek ma wbudowane 31 mAh. Podczas moich testów zapewnienia producenta się spełniły. Enco Free wytrzymały 5 godzin ciągłej muzyki, a etui pozwoli nam na 4 dodatkowe ładowania, co da łącznie około 25 godzin słuchania muzyki. Właśnie, słuchania muzyki. Tutaj dochodzimy do miejsca, w którym powinienem Wam opowiedzieć o jakości dźwięku Oppo Enco Free. Tylko że tutaj mam jeden problem. Dla mnie większość słuchaweczek brzmi dobrze i tak też było w przypadku Enco Free, bo do audiofila jest mi tak daleko, jak się w zasadzie da. Dlatego powiem tyle. Głośność słuchawek była zadowalająca, ale szkoda, że przez ich budowę wygłuszanie otoczenia jest bardzo słabe. Poza słuchaniem przez słuchawki się też rozmawia i tutaj Enco Free sprawdzały się świetnie, druga strona słyszała mnie bezproblemowo. A jeżeli martwicie się słuchaniem muzyki w czasie deszczu przez Enco Free, to nie martwcie się, bo mają odporność na zachlapania IPX4. Podsumowując, Oppo Enco Free przekonały mnie do kategorii produktu, jakim są prawdziwie bezprzewodowe słuchawki.
Enco Free oferują bardzo dużo, szkoda tylko, że za bardzo wysoką cenę, bo 599 zł to niestety dość wygórowana cena, patrząc na to, że konkurencja nie śpi, a ci tak zwani drożsi producenci też oferują słuchawki w podobnej cenie. A co wy sądzicie o Oppo Enco Free? Dajcie znać w komentarzach. A teraz dzięki za uwagę, trzymajcie się. Cześć!